Siemaneczko, mam dla Was takie szybkie oświadczenie. Yy, oficjalnie odchodzę z Cypicolo, yy, ale dopiero po wydaniu, po wydaniu yy, płyty. Powodem mojej rezygnacji jest to, że po prostu no, na kanał praktycznie sam nagrywam. Żeby ktoś inny nagrał, to po prostu muszę, <clears throat> że się tak wyrażę, yy, zmuszać paczka najczęściej. <laughs> No i to tyle. No. Niestety pewne rzeczy się kończą. No ciężko, bo ten label przecież y, zakładaliśmy wakacje. No ale nic nie może przecież wiecznie trwać. Więc ta przygoda już się kończy. Dzięki, że byliście. W samym dwa tysiące dwudziestym roku mm, zrobiliśmy razem pod y, wszystkimi piosenkami na Cypicolo dwa tysiące wyświetleń, co jest świetne, patrząc, że przez pół roku zrobić dwa tysiące wyświetleń. Ale też powstawało wiele kawałków. Y, Na początku robiliśmy je na telefonie, teraz to już jest porządna robota. No i to tyle. Dzięki, że byliście. Cześć.